I trust your heart, I trust in you. When times are hard, I reach for you. I'm out of breath, I'm frozen still, no light ahead. We can rise up, you take me higher. My soul's on fire, I love how it hurts. We can rise up, you take me higher. My soul's on fire, I love how it hurts. We can rise up, you take me higher. My soul's on fire, I love how it hurts. We can rise up, you take me higher. My soul's on fire, I love how it hurts. Ignite with me, ignite with me, moonlight, ignite with me, ignite with me. We can rise up, you take me higher. My soul's on fire, I love how it hurts. We can rise up, you take me higher. My soul's on fire, I love how it hurts. Ignite with me, ignite with me, moonlight, ignite with me, ignite with me, ignite with me. We can rise up, you take me higher. My soul's on fire, I love how it hurts. We can rise up, you take me higher. My soul's on fire, I love how it hurts. Ignite with me.
Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony oczywiście Ollikowski, a to kolejny odcinek z Farminga na moim kanale, drugi odcinek z gospodarstwa Jockerfarm. Zapraszam na wstępie oczywiście do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji na kanale. Zapraszam również na dołączenie na Discorda dla widzów, link macie w opisie. A w dzisiejszym odcinku lecimy sobie z nawozami, a więc co? Mam nadzieję, że wam się odcinek, wstęp podobał do odcinka, ponieważ jest to pod muzykę, pierwszy raz takie coś robiłem, więc mam nadzieję, że wam się spodobało. Dajcie znać w komentarzu i czy chcielibyście jeszcze więcej odcinków z takich oto ujęć, może serii. Napiszcie w komentarzach. A my dzisiaj lecimy sobie z nawozami. Mamy nawóz zasypany do rozsiewacza, to na 800-1800 litrów. I lecimy sobie na pierwsze pole. Odcinek jakoś zbytnio długi nie będzie, chociaż zobaczymy, jak ja to zawsze mówię, zbytnio długi nie będzie, a okazuje się, że jest 17 minut. A więc co, lecimy sobie na pole.
Ja przygotowałem sobie poza odcinkiem trochę oczywiście pól, żeby to móc co robić. Jesteśmy akurat na krajowej szóstce, na której ruchu zero. A więc co, lecimy sobie na pole, jest godzina koło 8, wyjeżdżamy, więc powiem wam, że lecimy sobie właśnie to pole, będziemy rozsiewać nawóz. Tutaj jest, tego co mi się zdaje, to żyto albo pszenżyto. Za chwilę zobaczymy, co tu jest zasiane. Pokażę, jak to wygląda. A więc co tutaj skręcamy. I tak, co tutaj rośnie? Odpalimy sobie chudy. Tutaj rośnie żyto, no dosyć ładnie wykiełkowało. A więc co, lecimy sobie z nawozem. Polecimy sobie od końca z tamtej strony. Zobaczymy, żeby to jako tako w miarę szło. A więc co, trzeba będzie tutaj się zaraz zacząć po prostu. O, i elegancko powiem wam, że dorzuca. A więc co, ostatni odcinek się bardzo przyjął, ma około 170 wyświetleń, więc powiem wam, że no jest ładnie. Dzisiaj jeszcze się bardziej postarałem, ponieważ no zeszło mi się troszkę, żeby zrobić ten film pod muzykę, bo około 14 siedzę, a jest godzina, już wam mówię, 17:32. Skończyłem montować te ujęcia pod muzykę, więc powiem wam, że no dosyć ładnie wyszło. Więc mam nadzieję, że wam się też spodoba. Mi się podoba akurat jak na pierwszy raz, to powiem wam, że dosyć ładnie to wyszło. No zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Pojedziemy sobie troszkę ze środka. Później może jak nam braknie nawozu, to polecimy sobie zatankować, przyjedziemy naszym małym John Deere'em, żeby to zasypać. Ale ogólnie to ten zestaw no bardzo ładnie wygląda. W miarę pasuje do siebie, nie jest jakoś byk konkretny do tego rozsiewacza, ale no wiadomo, trzeba robić tym co jest, może w przyszłości się coś wymieni. Jeśli chodzi o żyto, to bardzo ładnie wygląda. Wykiełkowało w miarę równo, więc powiem wam, że jest co robić. Mam nadzieję, że YouTube jakoś nie utnie i że widzicie to tak naprawdę tak jak ja. Tak, no mam nadzieję, że będzie dobrze. I mamy tutaj jeszcze jedno pole tutaj dalej, tamto za chwilę obsiejemy. Najpierw musimy tutaj się zabawić w to, żeby to skończyć, a następnie polecimy sobie na to. Mamy jeszcze kilka innych pól przygotowanych, więc powiem wam, że robota idzie. Z takim rozsiewaczem to i z takim ciągnikiem wygodnie się jeździ w porównaniu do małego John Deere'a, więc powiem wam, że jest postęp technologiczny na gospodarstwie. Więc co? Rozsiewamy sobie dalej nawóz, mam nadzieję, że mnie bardzo dobrze słychać, ponieważ no wiadomo jak to jest. OBS mi jakoś średnio przechwytuje dźwięk z gry, o dziwo z YouTube'a czy z czegoś innego, no to powiem wam, że nawet ładnie to przechwytuje. Tyle ile jest ustawione, tyle po prostu słychać, a niestety w farmingu tak nie jest, więc lecimy sobie dalej.
Tutaj gdzieś trzeba będzie wjechać. O. Coś ten John Deere dziwnie jeździ. Nie ogólnie przez tą skrzynię, co jest ten mod na tą skrzynię, to przez to ogólnie wszystkie ciągniki, na których gram, to tak, no wiecie o co chodzi, dziwnie jeżdżą. Więc będę musiał sobie to odznaczyć, ten mod na skrzynię na każdej serii, ponieważ no bawienie się przed odcinkiem z włączaniem skrzyni, no to troszkę jest. Tak chciałbym około 12 minut teraz nagrać i tam 2 minuty będzie 14 minut, więc powiem wam, że byłoby elegancko. To pole takie ze słupami troszkę. Dajcie znać, czy byście chcieli jeszcze żniwa z tej serii, która może będzie na kanale, ponieważ no dosyć fajne pola są zasiane. Takie mniejsze, nie są jakieś konkretne, duże, tak jak na ostatnim odcinku kosiliśmy z tej serii, który by się moim zdaniem się fajnie przyjął w porównaniu do innych odcinków na moim kanale. Poza odcinkiem właśnie tutaj ogarniałem, nagrywałem trochę ujęć, trochę tego, trochę tamtego, więc powiem wam, że troszkę się czasu zeszło. Tam, żeby na drogę zbytnio nie leciało, a ja nie dolatuję chyba. Więc powiem wam, że no elegancko wygląda. Jeżeli by się udało, to może by się na multiplayerze z kimś nagrywało tutaj. No bo mam fajny pomysł, znaczy mam fajny pomysł. Fajny pomysł już krąży od jakiegoś czasu. Ale zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. No na multiku na pewno byłoby ciekawiej, żeby to ogarnąć wszystko. Tutaj trochę trawa prześwituje, ale nie patrzcie na to, ponieważ rozsiałem to małym siewnikiem i robiłem trochę mijaki, ponieważ no przez ten mod ciągniki jakoś tak dziwnie jeżdżą, ponieważ skręcają same, więc no nie wiem, o co chodzi. Będę musiał to ogarnąć. Ale i tak mam nadzieję, że ładnie to wyszło. Jak pierwszy raz, że takie coś zmontowałem, to mi się zdaje, że jest ok. A jeśli chodzi o oglądanie takich właśnie ujęć pod muzykę, no to bardzo często tego, bardzo dużo tego nawet przejrzę sobie, jeżeli ktoś wrzuci to albo na Discordzie moim, albo ktoś u morotv, albo u Krawczuka, to przeważnie przeglądam sobie takie właśnie ujęcie, ponieważ to ładnie wygląda. Jeżeli ktoś ma naprawdę pomysł, to naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Z tego pola chyba nie było ujęć robione, było z tamtego przed nami. Tutaj z prawej strony mam jeszcze pole rzepaku, więc powiem wam, że jest tego troszkę, tych pól. Zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Tutaj, żeby nakładek nie robić, ale tutaj no niestety trzeba, żeby to w miarę rozsiać. Tam dalej chyba jest droga, na której wyjedziemy, więc nie powinno być aż tak tragicznie. Nawóz no nie ubywa chyba zbyt szybko. No właśnie, 90, 83%, więc nie jest źle.
Idziemy sobie tutaj na drogę i polecimy w lewo. Dobra, włączymy nasz rozsiewacz, lecimy sobie na pole. Mam fajne dwa pola jeszcze do rozsiania, więc mam nadzieję, że będzie elegancko. Pojechał normalnie bym tutaj w lewo, ale tutaj nasze pole jest właśnie rzepaku, no, który też bardzo ładnie wygląda, więc rozsiewamy nawóz, pierwszą dawkę i właśnie lecimy na kolejne pole. Tam już w sumie przężyto chyba, więc powiem wam, że elegancko. Właśnie na tym pod górę było robione też ujęcie jedno, więc tu jest trochę tych fajnych poletek na tej mapce, więc bardzo fajnie mi się tutaj grało poza odcinkiem, jak ogarniałem save'a, więc powiem wam, że no mapka ma potencjał. Wcześniej mnie zniechęcała do mnie, zniechęcała mapka, zniechęcała się, no jakoś wiecie, o co chodzi, mnie do niej, więc teraz grając poza odcinkiem, ogarniając save'a, powiem wam, że nawet fajnie się grało. Jeśli chodzi o FPS, to jest na razie 60, czasem są spadki, ponieważ na tej mapie jest naćpane budynków od cholery. No niestety, niektóre mody są, nie wiem, czy źle zoptymalizowane, czy co, ale naprawdę lagują niektóre. Tym bardziej, że na tej mapie, no, jeśli chodzi o gospodarstwo, to jest tych budynków trochę takich, których w ogóle nie znałem. Pierwszy raz widziałem na oczy i też niektóre, też mam ogólnie dużo modów farmingu, więc to też przez to może trochę lagować czasem. Ale o dziwo karta sobie chodzi na 25% podczas grania farminga i procesor około 30%, więc nie wiem, dlaczego są spadki. Bo spadki są raczej nagłe i karta się nie zdąży rozkręcić, tak mi się zdaje, żeby ten spadek zniwelować. Ale zobaczymy, jak to jest. Jestem ciekaw, czy da się w farmingu nadal, czy da się w farmingu wyłączyć blokadę FPS-u powyżej 60, ponieważ pamiętam, kiedyś tak się dało zrobić, żeby miałeś więcej niż 60 FPS-ów. I właśnie gdy kupiłem komputer ten, z którego został procesor, znaczy z którego została wymieniona karta, to pamiętam, na farmingu 17 dało się tak zrobić, że FPS-y pokazywało więcej niż się ma. A się teraz jak patrzę na gospodarstwo, to jest 48 tych FPS-ów, tam gdzie widzicie jest gospodarstwo, ale no cóż mam poradzić. Modów jest od cholery, więc trochę poodznaczałem, trochę posprzedawałem tych modów, co są na gospodarstwo, no, między innymi nie ma szklarni, nie ma jednego obiektu, nie wiem czy no obok, wiecie, obok tej szklarni, tam tych bajerów, szmerów, to odznaczyłem całkiem, żeby to też mniej lagowało. Włączymy sobie licznik FPS-u, zobaczycie, jak to jest na tej mapce. Właśnie to pole sobie miałem jeszcze obnawozić, ale stwierdziłem, że lecimy sobie na takie pole bardziej górzyste, które no moim zdaniem wygląda petarda. Tutaj właśnie taki przejazd jest na nie, takie pomiędzy dwoma takimi laskami, między nimi właśnie to jest to pole.
Więc powiem wam, że a polecimy sobie z tej strony, bo zaczynałem na odcinku z tamtej strony, to polecimy na ujęcia, to lecimy sobie z tej strony. Mam nadzieję, że będzie elegancko. Tutaj chyba dwa przyjazdy robiłem i był koniec. Właśnie to pole ma tak ogólnie fajny kształt, ogólnie z górki i tak dalej. Myślałem, żeby tutaj nagrać wykopki ziemniaków. Dajcie znać, czy byście chcieli takie coś zobaczyć. Wykopki ziemniaków. Właśnie na tym polu bym ogarnął. Kopaczka jest, więc kombajn do ziemniaków jest, więc nie powinno być takiego problemu. Ale naprawdę, jak się tutaj pracuje na tym polu, tam widzicie naszego bizona, który został po ostatnim odcinku, tam gdzie skończyliśmy odcinek. Więc powiem wam, że trochę się tam już nastał, bo już gram tutaj już ileś godzin, żeby ogarnąć tego save'a. Mam nadzieję, że wam słońce nie razi w oczy, ale no niestety nic nie poradzę. Więc no to pole naprawdę, jak ja zobaczyłem, że takie przy górce, to mówię, że no na pewno muszę tutaj nagrać. Więc lecimy sobie to, jeszcze za chwilę to zmontuję, ogarnę miniaturki jakieś. Więc co, zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. No na pewno odcinek mi się bardzo podoba, według mnie jest kozakiem. Jeden z najlepszych odcinków na mojej serii, na moim kanale, o ile nie najlepszy, ponieważ no nie przyłożyłem się do żadnego odcinka tak starannie jak do tego właśnie. A więc co, możemy w sumie kończyć, jest 12 minut, plan się spełnił. A więc co, włączymy sobie FPS, wysiądziemy. A więc co, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Widzimy się oczywiście w kolejnych odcinkach. Kolejne odcinki na moim kanale, najprawdopodobniej w środę z polskiej wsi, który będzie no 11:15 jak w środę. Sorry, że nie było w niedzielę odcinka, ale nie dam rady po prostu tego nagrać, więc zostaje dzisiejszy odcinek. A więc co, zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!